Szanowni Państwo, mamy przyjemność ogłosić, że tytuł Chełmianina Roku 2019 trafia w ręce pani Agnieszki Derlak.
Pragnę powiedzieć, że kapituła Nagrody Honorowej Chełmianin Roku po rozpoznaniu zgłoszonych przez mieszkańców miasta wniosków w tej sprawie postanowiła tym razem przyznać tytuł honorowego Chełmianina Roku osobie związanej z kulturą. Bardzo nas to cieszy, bo wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego i czujemy, jak bardzo w tych trudnych pandemicznych czasach bardzo nam związków czy kontaktu z kulturą brakuje.
Agnieszka stwierdziła, i to nie jest przejaw jakiejś tam przesadnej skromności, że dostała tę nagrodę na wyrost, ponieważ w tym roku nie miała takiej możliwości, żeby zaistnieć tutaj ze swoimi działaniami, projektami na terenie naszego miasta, ale obiecała i prosiła, żebyśmy tutaj zadeklarowali jej chęć uczestnictwa w roku najbliższym. Ma kilka bardzo ciekawych projektów i będzie miała też dużo czasu, żeby móc dla naszego miasta zrobić coś i pożytecznego, i pięknego.